Witam serdecznie. Nazywam się Dariusz Kulesza. Pracuję w Kolegium Literaturoznawstwa Uniwersytetu w Białymstoku. Z pomocą wielu mądrych i dobrych ludzi udało mi się napisać książkę. Książkę Kossak-Szczucka Służba. Mówię o tej pomocy, ponieważ bez niej nie udałoby się na przykład zdefiniować, co to znaczy jestem pisarką katolicką. Tak Zofia Kossak określiła siebie 3 lata przed własną śmiercią, w roku 66, w roku milenijnym, w liście do przewodniczącego Nagród Państwowych, kiedy odmówiła przyjęcia Nagrody Państwowej za całokształt swojej twórczości. Ale chodziło mi o genezę tego rozpoznania, tego doświadczenia, tej perspektywy pisarskiej. I to chyba się dokonało w roku 1913 już. Ona miała wtedy 24 lata, to było w Genewie, w kalwińskiej Genewie, na takim spotkaniu, podczas którego przedstawiciele wielkich religii zastanawiali się nad tym, jak wychowywać człowieka, co zaproponować człowiekowi, by losy świata były najbezpieczniejsze w tej długowiecznej perspektywie. I w tej konfrontacji wielu religii w kalwińskiej Genewie z perspektywy nie tylko Zofii Kossak, katolicyzm wypadł najlepiej. I wtedy dotarło do niej, tak ona to relacjonuje, że wiara, w którą wrosła, w której wyrosła, to nie jest kwestia prywatności, rodzinności, polskości, ale jest to kwestia odpowiedzialności za świat. Jest to kwestia służby. We wstępie do dzieł zebranych, wybranych Jana Dobraczyńskiego Zofia Kossak zdefiniowała ową służbę, pisząc o niej wielokrotnie wcześniej, ale ten wstęp jest szczególnie ważny, ponieważ ona stawia sprawę jednoznacznie. Każdy z nas komuś lub czemuś służy. Jedyny wybór, który mamy, to ten, komu służymy. Ona chce służyć Bogu. Z tą nadzieją, że będąc sługą, będąc niewolnikiem nawet, kiedyś zostanie rozpoznana przez tego, komu służy, jako przyjaciel. Napisałem tę książkę, bo lubię Zofię Kossak. Nie lubię jej nieszczęść, ale trudno nie związać się z kimś, kto tak wiele doświadczył, nie związać się emocjonalnie. Ona straciła dom na Lubelszczyźnie, na Wołyniu, na Śląsku. Straciła swoją farmę w Kornwalii, straciła Polskę, z której musiała po wojnie wyjechać. Straciła swojego męża pierwszego, straciła swoich braci, straciła swoich synów. Była w Auschwitz.
Tak wiele straciła, a niezależnie od tego, a może właśnie ze względu na to, dzięki temu, nie wiem, zachowywała się heroicznie. Jest taki jej artykuł z czasów okupacji, w którym ona pisze o tym, że nie powinniśmy zabraniać młodym ludziom angażować się w konspirację. Nie powinniśmy ich chronić, bo to ich zdemoralizuje, to ich zepsuje, to nie pozwoli im dojrzeć. Pomyślałem sobie, generalnie słuszne, rozumiem, ale kiedy Zofia Kossak opowiadała o tym, jak jej dzieci z narażeniem własnego życia przeprowadzały osoby o niebezpiecznym żydowskim wyglądzie z jednego miejsca Warszawy na drugie, to to już nie była tylko teoria publicystki katolickiej, ale to była praktyka przerażonej o los swoich dzieci matki. Mówię o tym, za co lubię Zofię Kossak, ale oczywiście ta książka jest o tym, co ona napisała. Podzieliłem ją na 5 części. Wprowadzenie, jestem pisarką katolicką, co to znaczy? A potem 3 tematy. Rodzina, Polska, wiara. Temat trzeci, najważniejszy, ale do tego tematu prowadzi rodzina, ta, która zakorzenia w polskość, ta, która sprawia, że opowieść o mojej rodzinie, o rodzie Kossaków jest opowieścią o historii mojego narodu, o historii mojego kraju. Jest też tak, Polska. Ta Polska, którą ona nieustannie próbuje, powiem wprost, wychowywać, edukować, kształtować na miarę tej propozycji, która wpisana jest w katolicyzm. To jest miara jej służby. No i wreszcie wiara z tymi tekstami szczególnie ważnymi, takimi jak Krzyżowcy i takimi jak Przymierze. W zakończeniu konfrontuję Zofię Kossak z trzema kategoriami. Pytam o jej miejsce w historii polskiej literatury, w literaturze chrześcijańskiej i w tym, co można by nazwać tematem historycznym polskiej prozy przedwojennej i powojennej. Ona jest osobna. Ona nie pasuje do żadnego z tych miejsc w sposób taki, w jaki wpasowują się inni wielcy, znani polscy twórcy. Ale w tej osobności jest wartość niepraktykowana w polskiej literaturze. Wartość polegająca między innymi na tym, że Zofia Kossak Nie jest pisarką, która chrześcijaństwo prowadzi za polskością. Jest pisarką, w tekstach której chrześcijaństwo jest tym, co idzie za polskością. Polskość nie wchłania chrześcijaństwa. Chrześcijaństwo nie jest polskości podporządkowane. Wyjątkowość, wielkość jej służby polega na tym, że ona chce, by chrześcijaństwo prowadziło nasz kraj, nas Polaków, jako najlepszy projekt na taką kondycję świata, która daje mu nadzieję być, przetrwać i rzeczywiście zachować w sobie coś z tej diagnozy o najlepszym miejscu, w którym moglibyśmy się znaleźć.